Apes Strong Together.
Łukasz robi małpę, możemy zaczynać. <laughs> Nie mój cyrk, nie moje małpy, powiedzą niektórzy, a inni powiedzą Planeta Małp, biegnę, dajcie popcorn. Po której stronie jesteśmy my? Zaraz się przekonacie. Ja w przygotowaniach do obejrzenia Królestwa Planety Małp obejrzałem sobie pierwszą klasyczną Planetę Małp z 1968 roku i o ludzie, ten film się strasznie źle zestarzał. Na szczęście mamy tę nową trylogię, dwie części, z której nakręcił Matt Reeves, która zestarzała się bardzo dobrze.
O.
<laughs> Nie, oczywiście nie miało wiele czasu, więc nie miało co się starzeć, ale tu pojawia się pytanie, czy warto było psuć to, co stworzył Matt Reeves i ryzykować tym, że może jednak znowu zepsujemy markę i kontynuować tę serię? Wiadomo, jest seria, trzeba ją kontynuować, ale pytanie, czy twórcy udowodnili, że warto było, czy po prostu skoczyli na kasę i czujecie się wykorzystani, czujecie się jak te małpy w cyrku?
Więc ja muszę powiedzieć, co zresztą was nie zaskoczę.
Tak albo nie.
Nie zaskoczę was, bo wiedzieliście o tym, że ja się zastanawiałam, czy ja powinnam w ogóle występować w tym Moviesie, ponieważ ja nie widziałam trylogii Matta Reevesa. Specjalnie nie widziałam, ponieważ okrucieństwo dla zwierząt jakby mnie odstraszyło. Więc ja szłam na ten film jako taka czysta karta. Nic nie wiem o współczesnej planecie małp i byłam nawet ciekawa, czy jestem w stanie coś nowego się dowiedzieć, czy będę w stanie w ogóle podążać za fabułą. I okazało się, że tak. <laughs> Jestem w stanie podążać za fabułą.
Achievement unlocked.
Tak, więc absolutnie potwierdzam, że można na ten film iść nie wiedząc nic o planecie małp. Totalnie się wie, o co chodzi. Jest to historia, która jest tak jakby odcięta trochę od tej trylogii. Są nawiązania, ale one nie są takie, znaczy wszystko jest nam wytłumaczone bardzo dobrze. Ten scenariusz jest dosyć solidny i to, co mnie zaskoczyło, że on jest dosyć kameralny.
Mhm.
Bo wydaje się ze zwiastunów, że tam będzie dużo akcji i dużo się działo i rzeczywiście dzieją się rzeczy, tylko że właściwie jest dosyć mało bohaterów, za którymi podążamy i że to jest taka dosyć zamknięta historia.
Wydaje mi się, że możemy zamykać odcinek, bo Julia właśnie wyczerpała wszystkie tematy, które mam zapisane na kartce, więc to oceniamy.
O nie!
Bardzo dobrze.
<laughs>
Ja z kolei muszę przyznać, że mój stosunek do Planety Małp zawsze był nijaki. W sensie nigdy mnie ta seria specjalnie nie interesowała. Oglądałem stare filmy dziecięciem będąc, pamiętam w telewizji Polsat chyba przypominali w ogóle wszystkie części Planety Małp, ale nigdy mnie to nie grzało. I szczerze mówiąc, moje serce zabiło mocniej mniej więcej dopiero na wysokości ewolucji Planety Małp. I to był film, który mi się naprawdę podobał.
Mhm.
Byłem zdziwiony, zwłaszcza że tam odwrócony został wektor i skupiali się twórcy przede wszystkim na małpich bohaterach.
Mhm.
Oczywiście byli też ludzcy bohaterowie, ale to jednak Caesar grany przez Andy'ego Serkisa był głównym bohaterem. Super.
Mhm.
Mroczne, dużo akcji, wątki społeczne, fajnie w to wszystko wplecione, mega. Wojna o Planetę Małp też była spoko, ale przyznaję, że nie czekałem zupełnie na ten film. Jakby nic Ani jedna komórka mojego ciała nie krzyczała, chcemy do kina, żeby zobaczyć Królestwo Planety Małp.
Mhm.
I muszę przyznać, że po seansie w zasadzie mój stan pozostał dokładnie taki sam. No, w porządku film, wydaje się uzasadniony fabularnie, ale za długi i jakoś tak nic, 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 nic mnie nie poruszyło.
Mhm.
To jest prawda, że tutaj na niekorzyść tego filmu działa czas trwania, że rzeczywiście wydaje mi się, że ta historia, która jest dosyć dobrze opowiedziana, mogłaby zyskać jeszcze bardziej na skróconym czasie trwania, ale z drugiej strony jest tam pewien oddech i czasami jest...
Nie działało.
To jest magiczne.
No.
Właśnie wyciągnąłem długopis, zapisałem słowo oddech, po czym Julia mówi, czy jeśli zapiszę, bardzo podobał mi się ten film, to powiesz te słowa?
Po tylu odcinkach mam parę uwag, jesteście po prostu jeden krytyczny Bóg w dwóch osobach.
No dobra, no to może powiedz, zanim zacznę ci po prostu. <laughs>
Nie, właśnie chciałem się odbić od tego, bo akurat dla mnie ten epicki oddech narracyjny, ten taki epicki metraż w tym wypadku zadziałał absolutnie. W sensie to jest taki film, który nigdzie się nie spieszy i ja zupełnie wszedłem w tę historię i to też się trochę rymuje z tą zmianą konwencji, która tutaj miała miejsce, bo Planeta Małp zaczynała jako seria science fiction, tak to trzeba nazwać.
Mhm.
Potem na wysokości filmów Matta Reevesa to się zmieniło w taki szekspirowski dramat władzy, który odjeżdża trochę delikatnie w stronę takiej jakiejś mitycznej opowieści. No i teraz poszli zupełnie w stronę tej mitycznej opowieści, w takim sensie, że to jest już w zasadzie film fantasy. To jest klasyczna opowieść o bohaterze, który wychodzi poza próg, spotyka swoje mroczne odbicie,
Mhm.
Mentora.
mentora itp.
Tak, tak.
itd. I pytanie, czy ta konwencja, ta formuła opowieści się sprawdziła waszym zdaniem?
Plus, oprócz tego, jeżeli mówimy o mitycznym filmie, to jest to film też o konfrontacji z mitem. Ponieważ tutaj jakby mit Cezara
Tak. To również.
Tak.
Mhm.
zbudowany na przestrzeni setek lat, no w zasadzie wokół tego kręci się cała intryga i ten mit ma zarówno swoje jasne, jak i mroczne odbicie.
Mhm.
I tu już kończę.
Mhm.
<laughs> To był taki wtręt, chciałem się pomądrzyć.
Nie. <laughs> Nie, nie, no to jest bardzo ciekawe, bo tam rzeczywiście są różne te wątki pociągnięte i ten film zadaje różne pytania
<laughs>
Mhm.
właśnie o społeczeństwo, o to, jak jednostka się mieści jakby w tym społeczeństwie, jaka jest droga jednostki. Mi zabrakło trochę dociśnięcia. Mi się wydawało, że twórcy nie mogą się zdecydować, czy bardziej opowiadają jakąś właśnie historię fantasy, czy bardziej chcą powiedzieć, jakby zadać różne pytania filozoficzne i o społeczeństwo i takie bardziej socjologiczne może. I tutaj mi się wydaje, że ten balans nie do końca mi siadł.
Moim zdaniem to w ogóle nie są wykluczające się konwencje. W sensie Planeta Małp zawsze była serią nie o małpach, tylko o zwierzęciach politycznych i o społeczeństwie.
No pewnie. Mhm.
I ta formuła fantasy, czyli opowieść o bohaterze, który wyrusza w drogę, jakby dojrzewa poprzez tę drogę, jest też opowieścią o dojrzewaniu politycznym, tak jakby, bo to jest ten dylemat między dwoma społeczeństwami małp.
Tak.
Czy mamy być zbieracko-łowieckimi, pogodzonymi z
Z naturą.
Ze wszechświatem.
naturą małpkami, czy mamy być małpkami autorytarnymi, które budują nasze społeczeństwo. I się zgodzę w tym sensie, że ten film może tak bardzo stara się jakby pokroić te konflikty, tak bardzo być ambiwalentny, że w końcu w którymś momencie nie wiadomo, co on nam mówi, ale mi się wydaje, że to jest też zdrowe w takim sensie, że ten film prowokuje Prowokuje cię do namysłu, chociaż was chyba raczej sprowokował do nudy niż do namysłu.
Mhm.
W sensie sprowokował was do czepiania się o różne elementy fabularne.
Znaczy, fakt jest, że ja zadawałam sobie nie te pytania, które powinnam zadawać w czasie tego filmu, prawda?
No właśnie.
Kiedy koniec?
Bo nie, <laughs> nie, moje pytania były na przykład, skąd bohaterowie to wiedzą?
Dlaczego tak długo?
Zamiast jakby czy bohaterowi uda się tam osiągnąć jakiś cel, to ja myślałam, dlaczego on tam idzie. Film nie do końca mi odpowiada na te pytania podstawowe, jeżeli ja się zastanawiam w czasie trwania filmu, dlaczego bohater tak robi, a nie czy mu się uda, czy nie, prawda?
Tak jak wychodziliśmy z kina, to słyszałem jakiegoś widza, który stawiał zarzut, że główna bohaterka ma ewidentnie makijaż.
Ale nie, to jest...
Ale to można by powiedzieć, ale w tym filmie są gadające małpy, jakby co?
No...
O Boże, ona ma makijaż.
<laughs>
To ja mówię, o Boże, małpy gadają. To jest mój kontrargument.
Tak, no, to jest, tak, no ta postać bohaterka miała
Miała też brudne paznokcie, więc wydaje mi się, że one bardzo dobrze kontrowały ten makijaż.
brudne paznokcie.
<laughs> Może wyszła z Met Gali.
<laughs>
<laughs> No, były takie momenty, gdzie miała rzeczywiście taką ładną płachtkę na sobie, co sobie pomyślałam, o, ładne wdzianko. Natomiast ona była, to jest bardzo ciekawa postać i ona jest dosyć dobrze zbudowana, bo ona...
Mówimy o postaci granej przez Freyę Allan, znaną też jako Ciri.
Tak. Tak. Tak się zastanawiałam, skąd ja ją znam. <laughs> Okej. Tak, ona to jest bardzo ciekawa, ciekawa postać i też właśnie nie chcę spoilować, więc to nie będę się jakoś specjalnie zagłębiać, ale fakt jest, że ja byłam zaskoczona tą postacią. Znaczy nie myślałam, że twórcy pójdą z nią w tą stronę, w którąś poszli.
To jeszcze pytanie o jakość futra, czyli o spektakl. Czy Weta Digital znowu dowieźli?
Mhm.
Nie, no to bez dwóch zdań. Wygląda to absolutnie świetnie.
Wygląda.
Cały czas próbuję sformułować swój główny zarzut w stosunku do tego filmu, <laughs> tak żebyście wszyscy zrozumieli, bo jak wyszliśmy z kina, zacząłem coś mówić do Julii i Kuby, i Kuba mówi: Jezu, ja cię nie rozumiem, o co ci w zasadzie chodzi. Może jest tak po prostu, że ten film jest tak klasyczny i przez to tak bardzo oczywisty, nie wiem, w sensie gdyby wyjąć małpy, no to nikt by z nas nie zwrócił w ogóle na ten film uwagi.
No tak, ale jakbyś wyjął małpy, to nie miałbyś tego filmu.
Mielibyśmy poczucie,
To jest ten film, że to są małpy. Jakby to jest główna atrakcja.
no tak, ale no właśnie, no to znowu chyba wracam do tego, że mnie te małpy nigdy nie grzały. Ani ta seria nigdy na mnie nie działała, nie działał na mnie jej pierwiastek społeczny, polityczny.
Łukasz czeka na planetę kotków.
Na przykład.
Planeta kotków.
Ewolucja planety kotków. Już niedługo.
Chyba już był ten film o kotkach taki. Cats się nazywał.
Bardzo mi się to kojarzyło po prostu z ostatnim Awatarem, gdzie ta historia jest tak prosta, tak oczywista, że bardziej mamy zwracać uwagę na wszystko inne, jakby na ten cały zbudowany świat i na to świetne futro.
Trochę tak jest. Tak.
No i oczywiście jest ten pierwiastek społeczny, ale no to znowu mówię, to nic we mnie nie wzbudziło. Obojętność to jest chyba najgorsze uczucie, jakie można czuć.
Ja też miałem skojarzenie z Awatarem ostatnim, ale tak in plus, w sensie, że ten film dużo lepiej mi zadziałał niż Istota Wody.
Awatar też był za długi.
Wolę istotę futra, zdecydowanie.
<laughs> Istota futra. Awatar też był za długi. To też był za długi film.
Oj. Ale w Awatarze miałem takie poczucie, że ten film powstał tylko po to, żeby pokazać, jak dobrze pracują procesory i karty graficzne w Weta Digital. Tutaj miałem takie wrażenie, że jakby ta technologia pracuje na historię przede wszystkim, a nie historia pracuje na technologię.
Znaczy, rzeczywiście twórcy chcą opowiedzieć historię, no i tutaj można się spierać, czy im to wychodzi, czy nie, ale ewidentnie zamysł jest, pomysł jest i scenariuszowo to jest solidne.
Mhm. Mhm. Mhm.
To znaczy to nie jest tak, że masz poczucie, że coś się nie spina, jakieś wątki. Nawet mi się podobało taki drobny szczegół, że tam na początku bohaterowie się wspinają i potem jest odniesienie na koniec też do tego wspinania, więc to jest tak ładnie, ładna taka klamra zamknięta, to widać, że ktoś myślał o tym, żeby zamknąć wszystkie wątki, więc było solidnie, no.
No i mamy wspaniałą postać orła. Tylko Eagly z Peacemakera jest lepszym orłem. W kategorii orłów
To też.
I żelazny orzeł jeszcze.
filmowych. <laughs>
<laughs> Z Louisem Gossettem Juniorem.
Dobra, oceniamy.
6 na 10, no to jest chyba po tym, co mówiłem.
Tak, no ja dla mnie też taka szóstka, solidna szóstka.
To jest unikalny odcinek Movie Się, w którym film podoba mi się bardziej niż współdyskutantom. Ja daję 7. Nie jest to aż tak drastycznie różna ocena, ale mnie się podobało. Pytanie do Was, jak Wam się podobało? Wasz cyrk, wasze małpy, piszcie w komentarzach. Do zobaczenia. To było Movie Się, Łukasz Muszyński, Julia Taczanowska, Jakub Popielecki. Żegnamy się.